Czyli co? Przygoda czeka?
Ja się trochę martwię, ale...
Tylko nie mów rodzicom, okej?
A mam nadzieję, że nie będą nas szukać, prawda? Prawda?
Mam nadzieję. Mam taką nadzieję.
O, zobacz, już dojechaliśmy. O, szybko to w sumie minęło.
Już?
No tak!
Już?
Hej, wychodzimy szybciutko, chodź.
Wiesz co, ja chyba zmieniłem zdanie. Ja, wiesz co, ja sobie...
Jak to ty zmieniłeś zdanie? To ty powinieneś być osobą, która mówi, jej, gaenali, będziemy używać magii i tak dalej. Przepraszam bardzo, ja...
Wiesz co, to trochę za dużo do przerobienia w mojej głowie. Najpierw dostajemy list, potem w ogóle idziemy do jakiegoś Londynu na jakąś stację, wsiedliśmy do pociągu, szukaliśmy jakiegoś dziwnego szczura, w ogóle wnikłaś w ścianę, nie dziwiło cię to, jak wchodziliśmy w ten peron 3?
Ale to ty byłeś tym podekscytowany. Przepraszam bardzo, ale to ty byłeś podekscytowany, to ty mówiłeś, wow, magia, pizza i tak dalej, wszystkie słodycze świata.
Wiesz co,
A teraz mówisz, że to ty się boisz?
to, że ty masz duży mózg i masz 200 IQ, nie znaczy, że ja mam. Mój mózg ma za dużo informacji i się przegrzewa.
Słuchaj, no to w takim razie, okej, to ja idę do konduktora i ja w takim razie mówię, proszę pana, my wracamy, to jest jednak pomyłka. Tak? Idziemy?
Chociaż wiesz co, nie. Może inaczej. Wolę doświadczyć tutaj strasznych rzeczy i dziwnych bardziej niż doświadczyć strasznych i dziwnych rzeczy, które dostaniemy, kiedy dostaniemy karę od rodziców.
Mhm.
Więc...
Wiesz co, no proszę cię, najwyżej tutaj, no co możesz dostać?
Które to nasze?
Wiesz co, nie mam pojęcia.
Przepraszam. Dzień dobry. Czy ćwiczyłem jakąś szkolną piosenkę? Co? Ja nic nie wiem. Hej, ja myślę, że my trafiliśmy jednak do złej szkoły.
Wiesz co, no to w takim razie możemy zaraz pójść do konduktora i powiedzieć, przepraszam, proszę pana, to była wielka pomyłka, proszę nas zabrać do domu.
Panie konduktorze, proszę nas, idź porozmawiaj z Rubeusem Hagridem, on zabierze cię do zamku.
Ale to była pomyłka, proszę pana, my tutaj nie powinniśmy być.
Zamku?
Wie pan, bo tutaj ten oto chłopak po prostu stwierdził, wziął kogoś list, który był dla sąsiada i to nie dla nas.
Czy jesteś pewna, że to do jakiegoś zamku mieliśmy trafić? To nie była mieć szkoła?
Przepraszam bardzo, to ty już poleciałeś, a tak jesteś zadowolony z tego, co tutaj się dzieje?
No, próbuję znaleźć tego pana, do którego on kazał nam iść. Gdzie on jest?
Nie mam pojęcia, ale słuchaj, to jest chyba ten pan, którego spotkaliśmy w sklepie albo przy tym murze, z tego co pamiętam.
Tu gdzieś?
Poczekaj, a tutaj nie możemy wejść?
Co tam jest za pociągiem?
A, za pociągiem? Wiesz co, ja proponuję tutaj przejść. Wygląda na bardzo podejrzane miejsce.
To tu jest dworzec?
O, w takim razie, słuchaj, to jest w takim razie druga strona dworca po prostu.
Aha, wyszliśmy złymi drzwiami. O, jest!
Jest?
Halo, przepraszam, przepraszam, proszę pana, bo my chyba jednak chcemy z powrotem.
O, tak! Wiesz co, taki jesteś... Tak. <laughs>
Dzień dobry. Czy wszystko w porządku? Pamiętam cię z ulicy Pokątnej. No tak, bo on nam pokazywał ten mur.
No tak mówiłam ci.
Chodź za mną i mamy po prostu mamy za nim iść. Nie powiedział nic, jeśli chodzi o nasze...
Wiesz co, to To może jednak to nie była pomyłka taka do końca, więc może po prostu uznajmy, albo wiesz co, jeszcze lepiej.
Idźmy za nim. W ogóle, przepraszam, proszę pana, czy nie powinniśmy jakichś swoich bagaży nieść?
Wiesz co, no wydaje mi się, że może magicznie zostały przeniesione tam, gdzie powinny być.
No w sumie tak, to jest magia. Oni pewnie będą je teleportować. Hej, te gołębie cię wszędzie tutaj będą.
Szczury. To są szczury, to nie gołębie, ci mówię.
To nie są szczury, to są gołębie.
Nie, to są całkowicie szczury. Co tu się dzieje? Ej, to naprawdę jakoś tak przerażająco wygląda. I w ogóle nie wiem, czy ty widzisz, ale jakieś takie dziwne się rzeczy dzieją, z ich różdżek wypadają jakieś takie małe muszki, ja nie wiem.
A to ja machnąłem przed chwilą. O, coś tu leży, co to? <gasps> F. O, mamy jabłko. Biorę, biorę i biorę.
Smacznego? Wiesz co, powiem ci, że to jest może jakieś jabłko dla...
Ktoś zostawił w jakimś opakowaniu, nie wiem, zabiorę sobie.
To może jest jabłko dla koni albo coś. Albo dla jednorożców. <gasps> O, może to jest dla jednorożców.
Uważasz... O, tu też jest coś.
Czy ty po prostu okradasz ludzi z ich rzeczy?
Bierzemy. Nie, leżą itemki, więc biorę. To jest na pewno prezent dla pierwszoroczniaków.
Przepraszam bardzo, czy ty jak znajdziesz portfel na ulicy, to też mówisz, o, leży itemek, ja biorę.
To na pewno były prezenty dla pierwszoroczniaków. Jestem pewien.
Na pewno, na pewno i tak już na pewno. O, to jest w ogóle jakiś dom.
Będziemy teraz płynąć łodzią?
<gasps> O, chyba że... O kurczę, w takim razie, słuchaj, to tam będziemy lecieć, znaczy w sumie płynąć do naszej szkoły, prawda?
Gdzie my tu mamy do tej wsiąść?
Prawda?
Okej, czyli płyniemy.
No.
Patrz, ile tu jest ludzi.
Powiem ci szczerze, nie jestem taka trochę z tym zadowolona, ponieważ trochę mi niedobrze. Ja bardzo nie lubię pływać łodziami.
Nie lubisz, masz chorobę morską?
O, nie, ale tak trochę się boję. Jejku, jak tu pięknie!
What?
Co tu się dzieje w ogóle?
Hej, ale się będę w nocy wymykał i żeby pooglądać tutaj te wszystkie rzeczy.
A wiesz co, poczekaj, bo chyba powinniśmy podjąć decyzję, czy rzeczywiście chcemy wracać do domu.
Zobaczmy może pierwsze zajęcia, będziemy wtedy wiedzieć.
A nie powinniśmy wysłać jakiegoś listu do rodziców czy coś?
Myślisz, że rodzice nie wiedzą? Na pewno teraz wiedzą i się wkurzają, więc podejrzewam, że w tym momencie już walą głową w mur i próbują się na peron 9 3/4 dostać, żeby na nas nakrzyczeć i dać nam karę na zawsze, więc
A no to powinniśmy ich... A może po prostu oni chcą, no wiesz, się o nas martwią i chcą nas, chcą nam powiedzieć, że nas bardzo kochają, że nie musieliśmy uciekać z domu.
wolę sobie wyobrazić, jak walą sobie głową w mur jednak, zdecydowanie. To jest dużo, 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 dużo śmieszniejsza opcja.
Wiesz co, jesteś naprawdę okropny.
<laughs>
Okropny jesteś, dlatego kurczę, ja nie wiem, czy ja będę mieć dzieci. Jak urodzę takiego kogoś jak ty i on będzie miał wspaniałą tutaj córkę, czy cokolwiek, to chociaż wnuczką się będę zajmować, a nie takim okropnym tutaj synem, którego nigdy nie chciałam.
Mów za siebie, ja się będę świetnie bawił.
O, znowu
Proszę bardzo.
Wiesz co, nie wierzę po prostu.
Tylko ten chodnik jest trochę taki długi, nie zauważyłaś?
No bardzo taki trochę długi w ogóle, to są wszystkie te osoby.
A
Myślę, że powinniśmy tutaj kogoś zapytać, albo może...
z nimi rozmawiać?
No tak, oczywiście, pierwsi koledzy w szkole, wiesz, jako...
Wolę sobie szukać kolegów dopiero gdy będę wiedział.
Co?
Dopiero gdy będę wiedział, kto da mi wszystkie notatki do szkoły.
Okej, tu jest chyba wejście, prawda?
Dlaczego to jest w ogóle tak ciemno?
<gasps> Spójrz na nich! Joki. Ej, patrz, mamy takie uszy jak ty. Tylko ty jesteś dużo lepiej ubrana. I wyglądasz dużo lepiej.
Przepraszam bardzo! Czy potrzebujecie pomocy? Czy coś się dzieje? A, nie chcą ze mną gadać.
Tacy smutni tacy trochę są, nie?
No właśnie zauważyłam. O, biedacy.
O!
A, co?
A.
Gdzie ty, Boże? <gasps> O, dzień dobry, proszę panią.
Witamy w Hogwarcie. Pani McGonagall?
Tak, dzień dobry.
Teraz za kilka momentów przejdziecie przez te drzwi i dołączycie do swoich kolegów z klasy.
Aha, mhm.
Ale zanim to zrobicie, zanim zajmiecie miejsca, musicie zostać przydzieleni do swoich domów. Do swoich domów?
Okej, a co to są domy?
Są to Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw and Slytherin.
Okej.
Okej, w takim razie jesteśmy dla was gotowi, idźcie za mną.
A czym one się różnią?
A, nie wiem.
Słuchaj, a co jeżeli będziemy w innym domu? <gasps> Słuchaj, to może nie są domy, to są takie akademiki.
O nie, musimy być w dobrych, musimy trafić do tego samego.
A w ogóle dziewczyny i chłopaki mogą być w tym samym akademiku? Co jeżeli nas rozdzielą?
O nie. Nie, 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 nie.
Ja cię nie lubię, ale nie chcę być sama.
A, musimy, dobra,
Słuchaj, może przechytrzymy to, może ich oszukamy.
jak bardzo poproszę, to może mnie przydzielą do tego, do którego chcę, okej?
A może można... Wiesz co, pewnie będziemy losować plakietki i na pewno ja wylosuję dobrą plakietkę.
Oby.
Mam nadzieję.
Że co, że ja pierwszy? Mam to założyć, prawda?
Dobra. A jesteś pewien, że to ty pierwszy?
Tak, odpowiedz dokładnie i przydzielę cię do twojego domu, okej?
Aha. Na co masz odpowiadać?
To, hej, odpowiedzmy na te same odpowiedzi dajmy. Jak chciałbyś być znany w historii? Jako mądry, dobry, chwila, mądry, dobry, wspaniały albo mocny?
Dobry.
Dobry?
Dobry. Jako dobry.
Okej.
Koniecznie. Znaczy, przepraszam, jako dobry.
Okej. A może jako wspaniały, the great?
Nie, po co? Po co?
No dobra, jako dobry.
Dobry. Dobry.
Co najbardziej cenisz? Wolność, indywidualizm, community, czyli takie jakby społeczność, czy ambicje?
Wspólnota.
Indywidualność może.
Nie, a co tam jeszcze było?
Wspólnotę, ambicje albo wolność.
Wspólnotę.
Wspólnotę?
Tak.
Dlaczego?
No, bo ja chcę być z ludźmi tutaj dobrze, wiesz, żeby się z nimi dogadywać.
Wiesz co? Ja nie będę wybierał tego, co ty. Ja wybieram indywidualność, bo to jest coś, co ja cenię.
Nie chcesz być ze mną?
Ja nie będę... Hej, ja nie chcę być w domu, w którym nie będę się dobrze czuł.
Ale to właśnie wspólnota robi to, co wiesz, będziesz miał znajomych i wszystkich.
Indywidualność. A co z tych rzeczy... Aha. Którą z tych rzeczy najbardziej byś nienawidził, żeby być nazwanym, nazwaną?
Okej, okej.
Być ordinary, czyli zwykłym, być ignorantem, być tchórzem, czy być samolubnym?
Mhm. Mhm. Samolubnym.
Znaczy ja samolubnym.
Samolubnym?
Ty możesz odpowiedzieć, jak chcesz.
Wiesz co, ja też bym chyba chociaż nie, bo chyba ignorantem.
O, okej.
Albo może...
No wybierz!
Kurczę, nie wiem. Dobra, samolubnym, samolubnym, samolubnym.
Wszyscy na ciebie patrzą.
Uwaga, jeśli masz wybór i możesz wynaleźć potionkę, czyli miksturkę, która gwarantowałaby ci jedną z tych rzeczy i którą byś wybrała.
Mhm.
Miłość, glory, czyli chwałę, mądrość czy power, czyli moc.
Chwałę. Mhm. Miłość.
Miłość?
Miłość.
Chciałabyś pić potionkę, która ci daje miłość? Nie chciałabyś ty poczuć miłości tak zwyczajnie, sama z siebie?
Nie, ja bym chciała poznać...
Sztucznie tak?
Nie. Ja bym chciała po prostu poznać jakiegoś fajnego chłopaka, tyle.
Czyli co?
No nie wiem, to teraz ty sobie wybieraj.
To ja chcę glory. W takim razie, która z tych rzeczy jest dla ciebie najtrudniejsza? Kara, samotność, nuda czy bycie ignorowanym?
Uuu. To musisz sam teraz wybrać, ja nie wiem.
Chyba samotność. Którym z tych rzeczy chciałbyś być? Którym byś wolał być? Osobą zaufaną, lubianą, imitated, którą ludzie imitują, którą ludzie jakby udają, albo osobę, ojejku, to jest więcej, osobę chwaloną, osobę, którą ludzie zazdroszczą, albo której się boją.
Tak.
Chyba liked. Tak mi się wydaje. Albo trusted, czyli żeby mi ufali. Chyba, żeby mi ufali. W takim razie wkładam cię do Hufflepuff, co?
Uuu, okej.
A ty? A ty? A ty?
No ja nie wiem, ja muszę w taki...
A ty? Uwaga!
Teraz ja, poczekaj.
Teraz ty.
<gasps> Ja też! Ja też! Jesteśmy w tym samym!
Też jesteś Uff.
<gasps> Jesteśmy w tym samym!
Oh, całe szczęście.
Nie wiem, czy powinnam się cieszyć, ale czy nie, ale będziemy w tym samym!
Właśnie ja jestem pewien, że Hufflepuff to jest najlepszy dom. Ja jestem pewien, że tam są sami najbardziej śmiali,
Też mi się tak wydaje. Oho.
Jedzonko!
Oho. Nie wierzę.
Jedzonko, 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 gdzie jest nasz stół? Jedzonko, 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 przepraszam, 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 przepraszam.
Wiesz co, wiesz, że najpierw zanim w ogóle zjemy jedzonko, to powinniśmy właśnie porozmawiać z naszym prezydentem.
Jedzonko? Dzień dobry. Dzień dobry, jestem prefektem twojego domu. Jak masz jakieś pytania, to do mnie się zgłoś. Gratulacje z bycia w Hufflepuffie. Okej, studenci tego domu są znani z tego, że są ciężko pracujący, przyjaźni, lojalni, są honest, czyli szczerzy i Hufflepuff akceptuje każdego I nie konkuruje z innymi domami za bardzo.
Absolutnie mi się to najbardziej podoba! Jejku, wspaniale! Bardzo się cieszę, że tutaj trafiliśmy. Wcale powinien... Tak.
Czyli musimy znaleźć, nasze kolejne zadanie to znaleźć bliźniaków Weasley.
A kto to jest w ogóle?
Okej. Nie wiem, wiesz co, ja sobie siądę, czas sobie troszeczkę pojeść i jak już będę najedzony, to wtedy możemy się zastanawiać, okej?
A tak. Ty w ogóle... Przepraszam bardzo, ty w ogóle chcesz się jeść? Mi jest cały czas niedobrze, taka jestem stresowana.
Tak.
Cały czas mi brzuch boli ze stresu.
Znasz taką piosenkę?
Jaką?
Jest taka piosenka pewnych dwóch bliźniaków
Jak? Aha.
z Tatr. I jest taka piosenka, a jak widzę słodyce, to kwicę.
Nie, nie znam tak. Mhm. I co z tą piosenką?
<laughs> Nie lubisz golców? <laughs> Tak czy inaczej. O, ale już mam wielki bebol.
Przepraszam bardzo, rozmawiałeś z tymi bliźniakami? O, przepraszam, przepraszam, nie chciałam panów Tutaj oni dają taką specjalną mapę.
Nie. A gdzie oni? Gdzie, co, jak? A ci tutaj, dobra.
Tak, to jest cała mapa szkoły i wiesz co, tak naprawdę tam będziemy mogli wchodzić w różne miejsca. To jest bardzo istotne, żebyśmy w ogóle wiedzieli, gdzie co robić.
O. Halo, halo, dzień dobry. Okej, w takim razie... A, chwila, co? Oni powiedzieli, że to jest jakaś mapa Huncwotów?
Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale słuchaj, dzięki tej magicznej mapie możemy się od razu przenieść do naszego domu.
Okej. Poczekaj. To jest mapa. Możemy otworzyć Hogwart.
Mhm. I słuchaj, tam możemy wejść właśnie do naszego pokoju.
Mapa Hufflepuff. A, można się przeteleportować.
Tak, mówiłam ci, że możemy się teleportować.
Klik? O, ale super.
No, wiesz, magia i tak dalej. O, gdzie jest nasz pokój? Czy możemy go wybrać? Czy on jest jakoś... Co to jest?
Co?
Co to jest za posąg? Jakiś taki...
To nie posąg, to jest duch. O, dzień dobry.
Do widzenia, proszę pana.
Pan jest jakimś mnichem, czy coś?
Wiesz co, dlaczego ty tak po prostu uznajesz to?
Cześć przyjaciele, jestem po prostu grubym mnichem. Jestem duchem Hufflepuffu.
O.
Okej, można go zapytać, jak umarł, ale ja chyba na razie nie chcę wiedzieć, wiesz?
Ja też, wiesz co, przepraszam, że tak na pana nakrzyczałam, to nie było, to było bardzo niemiłe.
Musimy znaleźć... Chwila, my już do klasy musimy pójść?
A nie patrzymy na nasze pokoje?
No właśnie, poczekaj, nie, ja chcę znaleźć mój pokój, ja chcę mieć moje łóżko, uwaga.
Ja też, koniecznie.
W takim razie tu są...
A
Hej, te pokoje są takie całkiem przyjemne.
tak, tylko że słuchaj, no nie ma jakiejś tabliczki, ani żadnego podpisu, co jest czyje. No, przepraszam bardzo, to oznacza, że gdzie ja mogę się po prostu w czyimś łóżko położyć?
Chyba możesz zająć każde.
A nie wiem, czy... Wiesz co, ja nie chcę mieć tego pokoju. Ty bałaganisz, cały czas zostawiasz swoje brudne skarpetki pod łóżkiem. Ja...
Są też po drugiej stronie jakieś.
Dzięki, nie chciałabym mieć tego pokoju. Także jeżeli chciałbyś się zapytać, czy kim mam pokój, to z kimś innym niż ty.
No dobra, dobra, znajdę sobie fajnych ziomeczków też.
A tak w ogóle, czy ty zauważyłeś, że te...
Co?
Albo mi się wydawało, albo te obrazy żyją.
Ej,
Ruszają!
one się naprawdę ruszają!
No
What?
ja nie chcę, ja tu nie chcę być, to jest strasznie przerażające.
W sensie, no, przeraża cię to?
Tak!
A nigdy w mieście nie było, gdzie są billboardy, które mają ekran.
Ale to jest cokolwiek innego, to wszystko jest magiczne!
To jest pewnie ten taki papier elektroniczny, jak są w czytnikach e-booków. Na 100%.
Zresztą sam sobie wsadź ten e-book, nie wiadomo gdzie. Przepraszam bardzo, ja nie cierpię horrorów ani jakichś takich dziwnych rzeczy, więc to mnie strasznie przeraża.
Wiesz co, ja bym póki co poszukał jakiegoś... Co to? Pull the... To jest chyba wyjście, poczekaj. Klik. What?
Czekaj, a co to jest?
Wejście do naszego dormitorium jest przez beczkę.
Do winiarni. A to jest winiarnia.
Okej. I musimy pójść do klasy.
Okej.
Klasa, której szukamy, to są zaklęcia. O tu, zobacz, tędy.
Na pewno tędy?
No tak, przynajmniej nam pokazuje kompas. Więc chodźmy na górę, zobaczymy.
Okej. Poczekaj na mnie! Co już od razu sobie polazłeś beze mnie? Już od razu chcesz uciekać. Już idę, już idę, już idę.
No już, chodź, chodź.
A co?
Tylko gdzie my powinniśmy...
Wiesz co? Dlaczego tu jest tak kręto i w ogóle tutaj są deski jakieś porozwalane? Czy to oznacza, że...
Tu się bardzo łatwo zgubić, mam takie wrażenie.
Ja już się zgubiłam chyba i wydaje mi się, że zgubiłaś się ze mną.
Czy to jest ta klasa? Halo, przepraszam. A
No przecież widzisz, tutaj nikogo nie ma, to jak byśmy mogli do tej klasy pójść?
może tu? Tu jest jeszcze... Hej, my naprawdę potrzebujemy mapy.
No mówiłam ci!
O, jest! Charms! Tędy.
Poczekaj, ale tutaj coś od nas chcą. Bo może chcą się zaprzyjaźnić.
Jakieś questy?
A, no.
O, patrz, to jest ten... O, siemanko, Nikodem, tak? Ten co...
Tu jest Luna!
Okej, o, to wy się zaprzyjaźnicie, a ja będę...
O!
To będzie mój ziomeczek.
O, ale wiesz co? Ale Luna zgubiła rzeczy.
Okej, a ty, panie Neville?
Jakieś swoje buty i tak dalej. Ktoś mógł to ukraść.
O nie, znowu zgubił tą swoją żabę.
Wie pan co, to jak pan tak szuka... Znaczy, przepraszam, to chyba nie pan.
Dobra, pomogę, pomogę.
Jak ty tak, nie wiem, nie umiesz tej żaby upilnować, to może to nie jest dobry pomysł, żeby tę żabę mieć.
Czyli co, zanim pójdziemy do klasy, mamy jeszcze chwilę, możemy poszukać, co?
Jesteś pewien? No co jeżeli się zgubimy?
Mam nadzieję, no hej, tutaj się nie zgubimy, tu jesteśmy już na placyku. Uwaga, uwaga, przepraszam. O, pani wygląda na jakąś nauczycielkę, czy widziała pani może ropuchę?
Ropuchę? Albo buty, albo buty!
A, też nie widziała ani tego, ani tego.
O nie.
A może hej, hej, ziomeczki, wy nie.
Jak ich nazywasz ziomeczki, to oczywiście nie będą chcieli z tobą rozmawiać.
Poczekaj, a może tamci, o w tą stronę.
A tutaj? Halo, czy widzieliście jakikolwiek O! O, nie, nie, kompletnie nie.
Szukam żaby. Chyba w Owlery to jest sowiarnia. Gdzieś tu jest wieża taka z sowami. Czy to jest tamta o tam w oddali?
Czyli to jest chyba sowiarnia, prawda?
Nie mam pojęcia, ale to jest naprawdę stromo. Jesteś pewien?
A czemu ty idziesz tak dziwnie? Przecież to jest ścieżka normalnie.
O.
Tu jest normalnie te schodki, miło, przyjemnie się wchodzi, a ty...
O. Tu jest ścieżka.
Tak, a ty wchodzisz przez... Wspinasz się po górze.
A nie, po prostu ja tak rekreacyjnie to zrobiłam. Przepraszam bardzo.
Okej, skoro tak każdy woli w inny sposób, no cóż.
Wiesz co, ja po prostu mam nadzieję, że to jest na pewno to, o czym ty mówisz, ta sowiarnia, o której tam wspominałeś.
Okej, o, dzień dobry.
To jest sowiarnia? Tak, to jest sowiarnia!
Chwila, potrzebuję dać ten list mojemu koledze z Londynu, ale moja sowa jeszcze nie wróciła.
Żaba? Ropucha?
Mogę to dostarczyć. Jak ja to mam dostarczyć?
Wiesz co, no jak będziemy wracać chyba do domu na jakieś wakacje czy coś.
Okej, czyli jak będziemy w Londynie. Dobra, a póki co, siema, szukam żaby.
Ropucha? Ropucha, żaba?
Słyszałem jakieś skrzeczenie, jak byłam teraz w wieży, okej.
Ropucho?
Czyli gdzieś tu, pewnie na szczycie, co?
Ropucho? Halo? Halo? No wiesz to, ale ta żaba po prostu, ja nie wiem, ona chyba go strasznie nie lubi, że tak od niego ucieka.
Ty jesteś na górze już?
Tak, szukam tej cały czas żaby i nie mogę normalnie jej znaleźć, słuchaj, naprawdę. Więc jak ona polazła na samą górę, to... O! Co to jest? Co to jest za jakiś...
To jest chyba znicz.
Pszczoła jakaś?
O!
Co to jest znicz?
Ja się chyba znajduję tutaj w okolicy, wiesz?
A co to jest znicz?
No takie latające coś.
A, okej, to... O, znalazłam!
Jakby... Nie, gdzie? Co?
Ropucha! Tu siedzi ta już żaba, patrz.
O! O, ty ropucho, nie uciekaj od naszego kolegi.
Biorę.
Bardzo dobrze.
Przepraszam bardzo, to ty na tą żabę? Tak ty raczej powinieneś powiedzieć, że kolega.
Tak, to jest mój ziomeczek.
Przepraszam bardzo, to kolega powinien upilnować, a nie żaba uciekać. To kolega ją pewnie źle traktuje.
Ja jestem pewien, że te żaby magiczne to rozumieją, jak się do nich mówi normalnie, więc...
A i jesteś pewien, że ona po prostu teraz tak nigdy nie ucieknie, tak po prostu na nią tak nakrzyczałeś.
Zastraszę ją, poczekaj, czekaj, trzymasz ją, trzymasz ją, poczekaj, patrz. No, to z tobą zrobię. W sensie czary, abracadabra zrobię. Nie umiem czarów jeszcze, ale zrobię. Zobaczysz.
Okej, ja bym się naprawdę przestraszyła, jak byłabym żabą, będę szczera.
Chodź, musimy oddać mu tą żabę i iść na lekcję, bo naprawdę zaraz nas tutaj wyrzucą za spóźnianie się.
Pójdź w końcu na lekcję!
Na pierwsze zajęcia. Co ty na to?
Ej, ty lepiej tą ropuchę to pilnuj!
Hej, mordeczko. To ty musisz mu powiedzieć, bo...
No, właśnie! Oddał.
Już?
No, powiedział, że dzięki.
Że dzięki? I co?
No, tylko tyle.
I to tyle?
No.
Żadnego stary, chodź, zapraszam cię na żelki i na piwo kremowe. Zero.
Zero.
Chodźmy na te zajęcia, chociaż już się robi ciemno. Nie wiem, czy dzisiaj będzie to jeszcze otwarte.
Wiesz co, no jakbyśmy się nie spóźnili, gdybyśmy nie chodzili po tą żabę twojego ziomeczka, to może byśmy <laughs> naprawdę tutaj szybciej poszli na te zajęcia.
Tutaj? Tutaj. Czyli co? Nasze pierwsze zajęcia.
Spóźnione oczywiście.
Jesteś gotowa? Ja się trochę cykam.
Nie. Jestem absolutnie niegotowa i do tego jeszcze jest mi głupio, bo tutaj jest prawie już noc.
No to chodźmy.